W listopadzie tysiąc dwieście osiemdziesiątego szóstego roku duńska wieś leżała cicho pod kołdrą wczesnego zimowego mrozu. Król Eryk Piąty spędził dzień na polowaniu z bliskimi towarzyszami po lasach północnej Jutlandii. Gdy zapadł zmrok, królewska drużyna szukała schronienia na noc, wybierając stodołę kościelną w pobliżu Findrup. Król miał trzydzieści siedem lat. Znany był z imponującej postury i władczego wyglądu. Rządził Danią przez czternaście lat, zyskując zarówno lojalnych zwolenników, jak i zajadłych wrogów. Tego wieczoru, po ucztowaniu i piciu, Eryk udał się na swoje prowizoryczne legowisko ze słomy, nieświadomy, że śmierć czeka na niego w cieniu. Krótko po północy postacie poruszały się cicho w ciemności, spiskowcy przebrani za mnichów ukryli się w stodole wiele godzin wcześniej, ich szaty skrywały nie teksty religijne, lecz ostre sztylety i topory. Czekali, aż królewscy strażnicy zmęczą się, a przestrzeń wypełniły odgłosy głębokiego oddechu. Atak nastąpił z nagłą, szokującą brutalnością. Fałszywi bracia zakonni rzucili się na śpiącego króla z podniesioną bronią. Eryk obudził się z uczuciem zimnej stali przebijającej jego ciało. Pierwsze ostrze uderzyło go w klatkę piersiową, ale nie było śmiertelne. Był w pełni świadomy, rozpaczliwie próbując się bronić, gdy atakowało go wielu napastników. Jeden po drugim ostrza wbijały się w jego ciało. Każde pchnięcie przynosiło nowe fale agonii, gdy walczył o ucieczkę. Jego krzyki rozniosły się po stodole, ale jego strażnicy zostali strategicznie od niego oddzieleni. Pomoc nie nadejdzie. Zabójcy kontynuowali swój szaleńczy atak. Tradycja mówi, że Eryk doznał dokładnie pięćdziesiąt sześć oddzielnych ran, każda starannie zadana, aby zmaksymalizować ból bez powodowania natychmiastowej śmierci. Krew nasiąknęła słomę pod nim, gdy jego siły słabły. O świcie zabójcy zniknęli. Kiedy jego towarzysze weszli do stodoły, odkryli ciało króla, pobite nie do poznania. Słoma wokół niego była przesiąknięta ciemną czerwienią. Jego twarz zastygła w masce przerażenia i bólu. Duński tron opustoszał w ciągu jednej nocy skalkulowanej brutalności. W tysiąc sto pięćdziesiątym piątym roku Egiptem rządził Ramzes trzeci, faraon u szczytu swojej potęgi. Pokonał obcych najeźdźców, zbudował potężne pomniki i zapoczątkował dziesięciolecia dobrobytu. W wieku sześćdziesięciu pięciu lat był nadal energiczny, spodziewano się, że będzie rządził jeszcze przez wiele lat. Ale w murach jego własnego pałacu formował się śmiertelny spisek. Spisek koncentrował się wokół Tiae, jednej z żon faraona, i jej syna Pentawera. Nie byli oni główną rodziną królewską. Syn Tie został pominięty w sukcesji. Kierowani ambicją i urazą zwerbowali urzędników pałacowych, strażników, a nawet praktykujących magię, aby pomogli im zamordować faraona. W dniu, w którym Ramzes miał uczestniczyć w ceremonii religijnej w kwaterach haremu, spiskowcy czekali. Gdy skręcił za róg w korytarzu pałacowym, zaatakowali. Początkowy atak nastąpił od tyłu, szybko i niespodziewanie. Strażnicy, którzy byli częścią spisku, zablokowali wszelkie drogi ucieczki. Faraon walczył.
Palec u jego prawej stopy został całkowicie odcięty w walce. Kość czysto przecięta brązowym ostrzem. Gdy upadł, jeden z zabójców, prawdopodobnie zaufany ochroniarz, podszedł z ostrym miedzianym sztyletem. Jednym zdecydowanym ruchem podciął faraonowi gardło. Cięcie było precyzyjne i głębokie. Całkowicie przecięło tchawicę i przecięło obie tętnice szyjne i żyły szyjne. Krew trysnęła na wypolerowaną kamienną posadzkę, gdy Ramzes chwycił się za szyję. Był nadal świadomy, czując ciepły strumień krwi między palcami, rozpaczliwie próbując zatamować krwawienie. W ciągu kilku sekund siły faraona zaczęły słabnąć. Jego płuca wypełniły się nie powietrzem, ale jego własną krwią. Jego ciało drgało, gdy nastąpiło niedotlenienie. W niecałe dwie minuty najpotężniejszy człowiek starożytnego świata leżał martwy w rozlewającej się kałuży królewskiej krwi. Spiskowcy odnieśli sukces, ale ich zwycięstwo było krótkotrwałe. Każdy uczestnik spisku został schwytany, osądzony i stracony w ciągu kilku tygodni. dziewiętnastego maja tysiąc pięćset trzydziestego szóstego roku nad Tower of London zapanowała niezwykła cisza. W środku Anna Boleyn przygotowywała się na swoje ostatnie chwile. Zaledwie trzy lata wcześniej została koronowana na królową Anglii, po tym jak Henryk Wisko zerwał z Rzymem, by ją poślubić. Teraz, w wieku trzydziestu pięciu lat, stanęła w obliczu egzekucji pod zarzutem cudzołóstwa, kazirodztwa i zdrady, oskarżeń sfabrykowanych przez tych, którzy chcieli ją usunąć. Anna spędziła ostatnią noc na modlitwie. Wiedziała, że nie będzie ułaskawienia. Kat został specjalnie sprowadzony z Calais, był to ekspert od miecza, a nie zwykły topornik używany do zdrajców. Był to ostatni dar Henryka dla kobiety, którą kiedyś nieustępliwie ścigał. Szybka, czysta śmierć. Około godziny ósmej na Tower Green zgromadził się tłum około tysiąca widzów. Strażnicy eskortowali Annę z jej komnat. Miała na sobie ciemnoszarą adamaszkową suknię obszytą futrem i karmazynową spódnicę pod spodem w kolorze męczeństwa. Jej twarz wykazywała niezwykły spokój. Kiedy dotarła do niskiego drewnianego szafotu, Anna krótko zwróciła się do tłumu, pochwaliła króla i zaakceptowała swój los, ale utrzymywała swoją niewinność. Widzowie oglądali w niespokojnej ciszy. W przeciwieństwie do większości skazanych więźniów nie okazywała strachu. Anna zdjęła nakrycie głowy i schowała swoje ciemne włosy pod prostym białym czepkiem, aby całkowicie odsłonić szyję. Kat, zgodnie z tradycją, poprosił ją o przebaczenie, którego udzieliła. Wtedy nastąpił niezwykły moment, który zaniepokoił świadków. Szermierz poprosił asystenta, aby odwrócił jej uwagę, wskazując na coś w oddali, podczas gdy on sięgnął po swój miecz. Klęknęła prosto, cicho powtarzając: Jezusowi Chrystusowi polecam moją duszę, Panie Jezu, przyjmij moją duszę. Miecz był ostry jak brzytwa i dzierżony z ekspercką precyzją. Całkowicie odciął jej głowę jednym poziomym cięciem, tak szybko, że wielu z tłumu nie od razu zdało sobie sprawę, co się stało.
Krew trysnęła na platformę pokrytą słomą. Najbardziej niepokojące dla świadków było to, co stało się później. Usta Anny nadal poruszały się przez kilka sekund po dekapitacji, jakby wciąż formowały jej ostatnią modlitwę. Jej oczy otworzyły się i zamknęły raz, zanim znieruchomiały. siódmego lutego tysiąc pięćset osiemdziesiątego ósmego roku wielka sala zamku Fotheringhay była przygotowana na egzekucję. Maria Stuart, była królowa Szkotów, spędziła dziewiętnaście lat w angielskiej niewoli, oskarżona o spiskowanie przeciwko swojej kuzynce, królowej Elżbiecie. W wieku czterdziestu czterech lat przeżyła dziesięciolecia intryg politycznych, ale nadeszła jej ostatnia godzina. Maria weszła do sali o ósmej rano, idąc z trudnością z powodu silnego reumatyzmu. Pomimo bólu zachowała królewską godność. Miała na sobie suknię w kolorze karmazynowo-brązowym, liturgiczny kolor męczeństwa, z czarnym welonem, który opadał na jej ramiona. Na szyi wisiał krzyżyk i Agnus Dei. Dwustu widzów oglądało w ciszy, jak wchodziła po schodach na szafot, który był okryty czarnym suknem. Odmówiła pomocy od katów, oświadczając: dziękuję, ale nie jestem przyzwyczajona do rozbierania się przed tyloma ludźmi, ani do takiej obsługi. Z pewnymi rękami zdjęła welon, suknię, a na końcu gorset, odsłaniając karmazynową halkę. Cała sala mogła zobaczyć, że nosiła kolor katolickiego męczeństwa od stóp do głów. Jej damy dworu płakały, gdy zawiązywały jej oczy białym płótnem. Maria uklękła przy niskim dębowym bloku. Jej ostatnie słowa były wyraźne. In manus tuas, Domine, commendo spiritum meum. Kat podniósł topór i zamachnął się. Pierwsze uderzenie chybiło celu, uderzając ją w tył głowy zamiast w szyję. Maria nie wydała żadnego dźwięku, ale świadkowie widzieli, jak jej usta poruszają się w modlitwie. Drugie uderzenie przecięło większość jej szyi, ale pozostawiło mały kawałek ścięgna. Kat musiał przepiłować go trzecim uderzeniem, zanim jej głowa została całkowicie odcięta. Kiedy kat podniósł jej głowę i zawołał: „Niech żyje królowa”, stała się widoczna makabryczna rzeczywistość. Kasztanowe włosy w jego ręku były peruką. Prawdziwe włosy Marii były krótkie i całkowicie siwe, opadając na szafot. Co bardziej szokujące, spod jej halki wyskoczył mały pies, gdzie ukrywał się przez całe to doświadczenie. Ułożył się między jej oddzieloną głową a ciałem, skomląc i odmawiając odejścia, nasiąkając kałużą królewskiej krwi. We wczesnych godzinach porannych siedemnastego lipca tysiąc dziewięćset osiemnastego roku ostatni car Rosji i jego rodzina zostali obudzeni w swoich kwaterach w Jekaterynburgu. Mikołaj drugi, jego żona Aleksandra, ich pięcioro dzieci, Olga, Tatiana, Maria Anastazja i Aleksiej, wraz z ich lekarzem i trzema służącymi zostali poinformowani, aby szybko się ubrać.
Bolszewiccy strażnicy twierdzili, że trzeba ich przenieść ze względów bezpieczeństwa. Gdy siły białorosyjskie zbliżały się do miasta, rodzina carska została zaprowadzona na dół do małego, bezokiennego piwnicznego pomieszczenia o wymiarach zaledwie sześć na pięć metrów. Ustawili się pod ścianą, Mikołaj stał ochronnie przed swoim trzynastoletnim synem hemofilikiem, Aleksiejem, który siedział na krześle z powodu kontuzji. Kobiety stały za nimi, nikt nie podejrzewał, co miało się stać. Około godziny dwudziestej piętnastej rano jedenastu uzbrojonych mężczyzn weszło do pokoju. Ich dowódca, Jakow Jurowski, odczytał krótkie oświadczenie. W związku z tym, że wasi krewni kontynuują ofensywę przeciwko Rosji Radzieckiej, Prezydium Uralskiej Rady Regionalnej postanowiło was stracić. Zanim Mikołaj zdążył w pełni zrozumieć te słowa, Jurowski wyjął swój pistolet Colt i strzelił prosto w klatkę piersiową cara. Kula przebiła jego serce, zabijając go niemal natychmiast. Pozostali kaci natychmiast otworzyli ogień, tworząc ogłuszający huk w zamkniętej przestrzeni. Gęsty dym z broni szybko wypełnił pomieszczenie, utrudniając widoczność. To, co nastąpiło później, przerosło oczekiwania zabójców. Pomimo wielu ran postrzałowych, caryca i jej córki nie zginęły natychmiast. Nieznane katom, kobiety miały wszyte klejnoty i diamenty w swoje gorsety, tworząc częściową kamizelkę kuloodporną. Gdy dym się rozwiał, przerażeni strzelcy odkryli, że niektóre z ich ofiar wciąż jęczały i poruszały się. Kaci wyciągnęli bagnety i zaczęli wielokrotnie dźgać ocalałych. Najmłodsza córka, siedemnastoletnia Anastazja, krzyczała i próbowała doczołgać się do drzwi. Została schwytana i wielokrotnie ugodzona bagnetem w klatkę piersiową. Aleksiej, wciąż oddychający pomimo kilku ran postrzałowych, otrzymał ostatni strzał z pistoletu w głowę. Masakra trwała około dwudziestu minut. Kiedy wreszcie się skończyła, podłoga była śliska od krwi, a ściany pokryte dziurami po kulach i śladami bagnetów. Ciała zostały obnażone, rozczłonkowane toporami, spalone kwasem siarkowym i pochowane w lesie poza miastem. W osiemset sześćdziesiątym siódmym roku Nancyjem król Aella z Northumbrii zmierzył się z gniewem najbardziej przerażających wojowników Europy. Synowie legendarnego wikińskiego wodza Ragnara Lodbroka przekroczyli Morze Północne z potężną siłą zwaną Wielką Armią Pogańską. Ich cel był jeden – pomścić śmierć ich ojca z rąk Aeli wiele lat wcześniej. Król Northumbrii rzekomo stracił Ragnara, wrzucając go do jamy z jadowitymi wężami. Teraz, gdy linie bitewne formowały się pod Yorkiem, Aella wiedział, że wikingowie nie okażą litości. Jego siły zostały pokonane w decydującej klęsce, a sam Aella został schwytany żywcem, dokładnie tak, jak zaplanowali Norsemenowie. Iwar bez kości, najbardziej bezwzględny syn Ragnara, osobiście nadzorował to, co nastąpi. Schwytany król został przyprowadzony do obozu wikingów, a wojownicy zebrali się w kręgu, aby być świadkami jego losu.
Ręce i stopy Aelli zostały ciasno związane surową skórą, która miała się skurczyć podczas wysychania, wcinając się w jego ciało. Rytuał rozpoczął się o świcie. Dwaj wojownicy trzymali Aellę twarzą do dołu na drewnianym stole, gdy Ivar podszedł z ostrym nożem. Z wprawną precyzją wykonał głębokie nacięcie wzdłuż kręgosłupa króla. Krew popłynęła natychmiast, ale to był dopiero początek męki. Używając końcówki ostrza, Ivar oddzielił skórę i mięśnie od pleców Aelli, odsłaniając żebra. Król był nadal w pełni świadomy, jego krzyki rozbrzmiewały po obozie. Nie okazano litości, nie udzielono szybkiej śmierci. Był to rytuał znany jako Krwawy Orzeł, najbardziej przerażająca egzekucja w świecie wikingów. Za pomocą specjalistycznych narzędzi do kości Ivar i jego bracia ostrożnie łamali każde żebro przy kręgosłupie, a następnie wyciągali je jedno po drugim, rozkładając je jak skrzydła. Dźwięk pękających kości przerywał słabnące krzyki Aelli. Sól wcierano w ranę, intensyfikując agonię do niewyobrażalnych poziomów. W ostatniej fazie rytuału sięgnęli do jamy ciała wciąż żyjącego króla i wyciągnęli jego płuca, przeciągając je przez rany i układając na rozłożonych żebrach. Rezultat przypominał krwawe orle skrzydła rozłożone na jego plecach. Aella pozostawał żywy przez większość tego procesu. Jego ciało było chronione przed miłosierdziem szoku przez stymulanty wtłaczane mu do gardła. Dopiero gdy jego płuca zostały całkowicie wyciągnięte, śmierć wreszcie go pochłonęła, kończąc najbardziej przerażającą królewską egzekucję w średniowiecznej historii. dwunastego lutego tysiąc pięćset pięćdziesiątego czwartego roku drobna postać szła przez trawnik w Tower of London w kierunku niskiego drewnianego szafotu. Lady Jane Grey miała zaledwie szesnaście lat i panowała jako królowa Anglii przez prawie dziewięć dni w poprzednim lipcu, zanim została zdetronizowana i uwięziona. Jej zbrodnia nie była jej własnym dziełem. Została osadzona na tronie przez machinacje potężnych ludzi, w tym jej teścia. Nastolatka spędziła ostatnią noc na modlitwie, wiedząc, że jej młodość jej nie uratuje. Maria Tudor, prawowita królowa z krwi, początkowo okazała miłosierdzie, ale bunt pod wodzą ojca Jane przypieczętował jej los. Gdy nastał świt, zrozumiała, że nigdy nie zobaczy kolejnego zachodu słońca. Jane podeszła do egzekucji z niezwykłym spokojem. Miała na sobie prostą czarną sukienkę, jej jasnobrązowe włosy schowane pod czepkiem. Świadkowie zauważyli, że trzymała w rękach mały modlitewnik, z którego czytała do ostatniej chwili. Jej twarz nie zdradzała strachu, choć jej ciało lekko drżało w lutowym chłodzie. Po dotarciu do szafotu Jane podała swoje rękawiczki i chusteczkę swoim damom. Następnie zwróciła się do małego tłumu zebranego, aby patrzeć, jak umiera, przyznając się do swojego bezprawnego przyjęcia korony, ale utrzymując swoją niewinność jakiejkolwiek zdradzieckiej intencji.
Jej głos nigdy nie zadrżał, gdy wypowiadała swoje ostatnie słowa. Panie, w Twoje ręce oddaję mojego ducha. Kat, jak to było w zwyczaju, ukląkł i poprosił ją o przebaczenie, którego chętnie udzieliła. Wtedy nastąpił moment, który świadkowie później opisali jako najbardziej rozdzierający serce. Gdy polecono jej położyć głowę na bloku, Jane zamarła. Pomimo jej duchowego przygotowania ta fizyczna rzeczywistość chwilowo ją przytłoczyła. Co mam robić? Gdzie to jest? Zapytała, nagle zdezorientowana na nieznanej platformie. Jej oczy, teraz zakryte opaską z tkaniny, nie mogły jej prowadzić. Jej ręce wyciągnęły się, ślepo szukając w powietrzu, nic nie znajdując. Przez przerażające sekundy panikowała, gorączkowo obracając głowę. Gdzie to jest? Co mam robić? Powtórzyła. Kat delikatnie ujął jej drżące ręce i poprowadził je do drewnianego bloku. Gdy poczuła jego kształt, Jane odzyskała spokój, prawidłowo się układając. Wyciągnęła szyję na dębowej powierzchni i wypowiedziała swoje ostatnie słowa. Panie, w Twoje ręce oddaję mojego ducha. Topór opadł jednym czystym cięciem. Głowa najmłodszej monarchini angielskiej w historii potoczyła się na słomę. Jej usta wciąż poruszały się w cichej modlitwie przez kilka sekund później. W tysiąc trzydziestym roku najpotężniejszy monarcha Norwegii ucztował w wielkiej sali w Hustad. Król Sigurd, znany jako Krzyżowiec, zyskał swoją reputację, prowadząc siły norweskie do Jerozolimy dwie dekady wcześniej jako pierwszy król europejski, który osobiście podjął taką podróż. W wieku czterdziestu lat nadal utrzymywał siłę fizyczną, która uczyniła go legendarnym w bitwie, ale jego umysł stawał się coraz bardziej niestabilny. Sala była wypełniona elitą królestwa, hrabiami, właścicielami ziemskimi i wojownikami, którzy złożyli przysięgę wierności pod sztandarem Sigurda. Potężne dębowe stoły uginały się pod tacami mięsa i rogami miodu pitnego. Król siedział u szczytu stołu, pozornie w dobrym nastroju, pijąc głęboko i prosząc o pieśni sławiące jego zwycięstwa. Sigurd nie zdawał sobie sprawy, że wielu z tych mężczyzn już zdecydowało się wesprzeć jego syna Magnusa w walce o władzę. Zaplanowali tę ucztę drobiazgowo, wybierając idealny moment do ataku. W miarę upływu nocy zapewnili, że puchar Sigurda nigdy nie był pusty, czekając, aż ciężki miód pitny stępi jego legendarne refleksy. Około północy, gdy król był pijany, subtelny sygnał przeszedł między spiskowcami. W jednej chwili Sigurd śmiał się z poematu Skalda, w następnej jego najbliżsi doradcy wstali z miejsc z wyciągniętymi sztyletami. Pierwsze ostrze ugodziło go w bok, wsuwając się między żebra z wprawną precyzją. Sigurd ryknął z szoku i bólu, zrywając się na nogi z taką siłą, że ciężki drewniany stół przewrócił się. Kielichy i półmiski runęły na podłogę, gdy sięgał po swój nieobecny miecz. W tej chwili zamieszania trzy kolejne sztylety znalazły swój cel, jeden w plecy, drugi w ramię, trzeci w brzuch.
Pomimo ran król walczył gołymi rękami, łamiąc szczękę jednego z napastników jednym ciosem. Ale więcej spiskowców zbliżało się. Ostrze przecięło mu gardło, posyłając strumień królewskiej krwi na stół. Inne przebiło jego klatkę piersiową, przebijając płuco. Sigurd upadł na stół biesiadny, łapiąc oddech, gdy jego krew zebrała się wśród rozlanego miodu pitnego i rozsypanego jedzenia. Jego palce nadal zaciskały się na rękojeści sztyletu wystającej z klatki piersiowej. Jego oczy zatrzymały się na twarzach mężczyzn, którzy klęczeli przed nim tego samego ranka. Przysięgnik, zdołał wyszeptać przez zakrwawione usta. To były jego ostatnie słowa, zanim światło zgasło w jego oczach. Jego ciało rozłożyło się na tym samym stole, przy którym przed chwilą wznosił toast za pomyślność swojego królestwa. Jeśli te relacje o upadłych członkach rodziny królewskiej i brutalnych końcach najpotężniejszych postaci w historii zmieniły twoje spojrzenie na przeszłość, proszę, zasubskrybuj i polub kanał. Poświęcamy się odkrywaniu historii, którą próbowali pogrzebać. Dołącz do nas, gdy eksplorujemy cienie przeszłości, aby zrozumieć naszą przyszłość. Następny skarbiec historycznych tajemnic zostanie wkrótce otwarty.